Ustawiamy temat miłości. Pokazuje się historia babci, która jest wysłana na roboty do Niemiec. Tam zakochuje się w jakimś mężczyźnie, niemieckim mężczyźnie. On zakochuje się w niej, ale obydwoje ze względu na swoją przynależność narodową nie mają możliwości, nie mają zgody rodzin na to, żeby być razem. I babcia wraca do Polski. Ale ta smutna miłość, ten smutek związany z tym, że nie mogli do miłości, obydwoje, ten mężczyzna i kobieta, zostaje w temacie miłości jako program Miłość u wnuków. To ciekawe, bo popatrzenie na ten temat rozłączyło miłość i smutek. Teraz miłość może być miłością, a smutek może być smutkiem.